Hala popularnego spożywczaka w Toruniu, witamy serdecznie. Czwarty pojedynek w tym sezonie, czwarty mecz popularnych Katarzynek. Toruńska Energa, białe stroje kontra Beniaminek Ford Germaz Ekstraklasy A Z S Rzeszów, stroje granatowe. No i toruńska drużyna po ostatnim efektownym zwycięstwie tutaj we własnej hali nad Widzewem Łódź prowadzi również w tym meczu na początku drugiej kwarty trzydzieści jeden do siedemnastu. Na razie zdecydowanym faworytem toruński zespół, który, który no, spełnia swoje oczekiwania. Dodajmy, że początek tego spotkania, czyli pierwsza kwarta dwadzieścia dwa trzynaście, już na początku drugiej o czas prosi trenera A Z S-u Rzeszów, trener Wojciech Downar-Zapolski. Na inaugurację Torunianki przegrały tutaj we własnej hali z Artego Bydgoszcz, ale później zwycięstwo w Rybniku nad Rowem osiemdziesiąt dziewięć do siedemdziesięciu dziewięciu. Później wygrana efektowna z Widzewem dziewięćdziesiąt trzy do sześćdziesięciu i to pojedynek numer cztery, w którym Torunianki raczej nie zamierzają przegrać, bo Rzeszowianki na razie, na razie w tym spotkaniu zbierają mocne cięgi. siedemnaście do trzydziestu trzech już przewaga urosła do szesnastu punktów. No a dwa poprzednie mecze w jednym spotkaniu drużyna, w jednej kolejce drużyna A Z S-u Rzeszów pauzowała. Mamy niekompletną ilość zespołów Ford Germaz Ekstraklasie. Misiek. I bardzo ładna akcja. Dwutaktem tutaj mijając jak tyczki slalomowe Paulina Misiek zdobywa dwa punkty, trzydzieści osiem do osiemnastu i przed chwilą pod koszem faulowana Joanna Kędzia. Dobrze zauważyła Misiek, ta odegrała piłkę na obwód i uspokojona cała akcja przez kapitan Emilię Tłumak, ale wolne miejsce Martyny Koc. Trzeci mecz, czwarty może od kosza, bardzo dobrze, bardzo czysto piłka wpada do kosza, nie dotykając obręczy, czterdzieści do dziewiętnastu. Między innymi Weronika Idczak, świetny występ w poprzednim spotkaniu z Widzewem Łódź. Tutaj tak dużo, tak wiele znowu punktów nie było. Olbrzymi aplauz, olbrzymie e, brawa.
Bo dwa punkty pierwsze w tym spotkaniu zdobywa Roxana Płonka. No więc teraz przydałyby się jeszcze punkty Róży Ratajczak. pięćdziesiąt dziewięć do trzydziestu czterech. Wcześniej Rzeszowianki zdobywały no, czterdzieści kilka punktów, trzydzieści osiem z Wisłą Kraków, tak więc no, w Toruniu nie ma zbyt wielkiej różnicy, ale ten zespół potrzebuje, potrzebuje, widać, nauki i ogrania w Ekstralidze. No, a tutaj Lauren Bell prowadząca grę w toruńskim zespole, Ratajczak, Paulina Misiek i niecelny rzut po toruńskiej stronie. Lauren Bell na razie cały czas te trzydzieści osiem punktów zdobytych przez A Z S Rzeszów w Toruniu, sześćdziesiąt jeden na koncie toruńskiej Energii. Martyna Koc, bardzo ładna trójka, bardzo ładny rzut z dystansu, sześćdziesiąt cztery trzydzieści osiem, dwudziestosześciopunktowa przewaga. Po trzydziestu minutach było dwadzieścia siedem punktów w tej czwartej kwarcie, wciąż o jeden punkcik lepsze Rzeszowianki, ale powrót na parkiet bardziej doświadczonych zawodniczek toruńskiej Energii powoduje, że ta przewaga już topnieje z samej czwartej kwarty, a przewaga z całego spotkania gospodyń wyraźnie znowu rośnie. No i jeszcze szukają tutaj pozycji do rzutu Torunianki. Swetanowicz wykorzystuje przewagę wzrostu. Wyraźnie najwyższa w tym momencie koszykarka na parkiecie w tym spotkaniu. Spokojne punkty sześćdziesiąt osiem do czterdziestu trzech. Piłka złapana po podaniu w górze. Jeszcze lekkie wyjście w górę, wykorzystanie wzrostu, a tutaj w odpowiedzi dwa punkty zdobyte przez Edytę Czerwonkę. sześćdziesiąt osiem do czterdziestu pięciu. To na ile można w tym momencie pewnie zagrać, na tyle ile budżet pozwala, krajowy skład. No i brawo jeszcze na koniec Agnieszka Krzywoń nie trafiała z wolnych, ale poprawiła za trzy. Ostatecznie czwarta kwarta wygrana przez Rzeszowianki osiemnaście do dwunastu. osiemnaście do dwunastu, ale cały mecz przegrany przez A Z S w Toruniu. Energa wygrywa trzecie spotkanie w czwartej kolejce Ford Germaz Ekstraklasy z Beniaminkiem A Z S-em Rzeszów sześćdziesiąt dziewięć do czterdziestu ośmiu, a najwięcej punktów zdobyła Emilia Tłumak, dwanaście Martyna Koc i dziesięć punktów Amerykanka Nicole Michel. Ten mecz miał, musiał być wygrany, został wygrany bez większego nakładu sił. Energa z trzema zwycięstwami po czterech kolejkach Ford Germaz Ekstraklasy.